Daniel UFO. 5 złotych. Duchu Stachu, nie przejmujcie się, żyjecie, cieszcie się życiem. System wymordował w Polsce 200 tyt ludzi pod pretekstem COVID-a, a zaszczepieni 3 dawkami umrą do 4 lat, tak mówi noblista odkrywca wirusa AIDS. Ci co was hejtują, niech sam.
A co zrobisz?
Myślisz, że pozdychają? Po 4 latach?
O, jaka fajniutka jedna i druga. No jaka to?
Ta ładna.
Wypiję, wiecie, że to znaczy ja zdrowie wypiję?
Johnny. 7 złotych. Duchu konfident, duchu konfident, duchu konfident, duchu konfident, duchu konfident, duchu konfident, duchu konfident.
Za tych dziwek, które kurwy.
Kiechu się kurwa prujesz chyba, ci namierzę kurwa cfelu. Pizdę ci kurwa ubiję w sekundę. Idę się napiję, bo mnie normalnie zaraz.
Profesor Dumbledore. 5 złotych. Brawo dla debila. Dojebał kaski na trawkę, iPhony i kurteczki, a menele powoli zdychają na melinie. Gdybyś był bardzo rozumny, to zainwestowałbyś w nich i ludzie wysyłaliby po od 300 do 400 złotych, a teraz widzą, na co to idzie.
Chuj cię obchodzi, jak się możesz. Nie to rzucać.
Alf z Norymbergi. 5 złotych. Witam chłopaki, Stasiu, co jest zgrane? Wczoraj sokole oko, dzisiaj blada twarz.
Ej, na tej grupie patrzę, kurwa, że jacyś kurwy zaczynają mi cisnąć, ty. Pojebało wam się w dupach? Możemy się pośmiać, że ja kiedyś najebany byłem i spiłem setkę sobie. Ale że wy zaczynacie mnie wyzywać jakiejś kurwa grupy, was pojebało? Wy będziecie mnie na mojej grupie wyzywać?
Wichura. 5 złotych.
Wy kurwy jebane.
Stasiek, duchu, kiedy idziecie do pracy? Czy całe życie na krzywą mordę?